Do czego to musiało dojść, żeby nawet normalne słowo nie musiało być cenzurowane? Boże.
Od Happy Meala, którego w końcu będę mógł zjeść bez wstydu, po zdjęcie w wannie w ramach pracy domowej. W dzisiejszym odcinku zapraszam Was na kolejne zestawienie 10 najciekawszych newsów tygodnia. Numer 10. Amerykański McDonald's zapowiedział, że od 3 października zacznie oferować zestawy Happy Meal z zabawkami dla dorosłych. Pomyślicie, co może pójść nie tak? Spokojnie. Chodzi jedynie o wskrzeszenie popularnych figurek z lat 80., w tym hamburglara, które w końcu tylko dorośli mogą pamiętać. Happy Meale dla dorosłych to efekt współpracy McDonalda z nostalgiczną marką odzieżową Cactus Plant Flea Market. Numer 9. Pewna para z Brazylii, aby w oryginalny sposób ujawnić bliskim płeć nienarodzonego jeszcze dziecka, całą wodę w lokalnym wodospadzie zabarwiła na niebiesko. Jak ustaliły media, rzeka Caamapé, na której znajduje się wodospad, jest głównym źródłem wody dla mieszkańców jednej z gmin, którzy teraz obawiają się, że woda została trwale zanieczyszczona. Lokalne władze badają sprawę i zapowiadają, że osoby odpowiedzialne zostaną pociągnięte do odpowiedzialności. Czy to nie ironiczne? Przyszła matka pozbawiła ludzi wody jeszcze zanim to jej odeszły. Numer 8. Uczniowie drugiej klasy chrześcijańskiej szkoły podstawowej w Jacksonville na Florydzie zostali poproszeni, aby w ramach pracy domowej zrobili sobie zdjęcie, jak rzeczoną pracę domową odrabiają w wannie. Na skargę złożoną przez rodziców jednej z uczennic, szkoła odpowiedziała chamsko: zadajemy tę pracę domową już od lat, a państwo są pierwsi, którzy narzekają. Z kolei według nauczyciela, uczniowie przecież mogą wejść do wanny w piżamie czy w mundurku szkolnym. Ważne, aby się dobrze bawić. Tak dobrze jak sam nauczyciel, któremu jakieś dziecko w końcu naprawdę wyśle zdjęcie, jak się kąpie, ponieważ zrozumie zadanie zbyt dosłownie, nie sposób nie odnieść wrażenia, że właśnie o taką pomyłkę nauczycielowi od początku chodzi. Numer 7. Słyszeliście nie wystawiaj języka, bo ci krowa nasika, ale czy słyszeliście nie otwieraj ust, bo twój pies zrobi chlust? 51-letnia mieszkanka Bristolu spędziła aż 3 dni w szpitalu po tym, jak jej pies narobił jej na twarz, kiedy ucinała sobie popołudniową drzemkę. Pech chciał, że kobieta zasnęła akurat z otwartymi ustami, a u jej chihuahy Belli, niestety już po fakcie, zdiagnozowano robaki, którymi najwyraźniej postanowiła podzielić się ze swoją panią. Czy może być lepszy dowód na psią miłość? Numer 6. 16-letnia aktywistka klimatyczna Izzy Cook zyskała ostatnio sławę po tym, jak podczas wywiadu radiowego, w którym najpierw zrugała ludzi, że latają do takich miejsc jak Fidżi,
Them. For example,
So we would have to apply to have like approved events to be able to fly for.
well, that's one thing that you could look at doing.
Am I allowed to go to Fiji? Is that necessary?
In the current climate crisis, I don't think that that's necessary.
po chwili zapytana przez dziennikarkę, gdzie sama ostatnio była na wakacjach, odpowiedziała, że na Fidżi.
Was the last time you were on a plane?
I'm not sure, maybe a few months ago, to be honest.
Where'd you go?
Fiji.
Izzy! <laughs> Is he?
Prowadząca nie mogła powstrzymać się od śmiechu. Po krótkim odjęciu mowy nastolatka zaczęła tłumaczyć się, że tak, to ironiczne, ale ona tak naprawdę nie chciała jechać na te wakacje, tylko rodzice ją zmusili.
It is pretty ironic, but to be honest, it's not really a trip that I wanted to go on, but I can't really get out of it because my parents wanted to go.
Why'd you go?
Dziennikarka zapytała ją więc:
If you look at this, not really.
Did you have a terrible time?
I didn't have the best time either.
Naprawdę, patrząc na tego typu aktywistów, nic dziwnego, że niektórzy sceptycznie patrzą na globalne ocieplenie. Numer 5. 91-letni James Earl Jones, aktor stojący za ikonicznym głosem Lorda Vadera, po niemal 50 latach odchodzi na emeryturę. Co ciekawe, Disney nie planuje jednak szukać dla niego zastępstwa, a wykorzystać sztuczną inteligencję, która zreplikuje jego głos na podstawie dotychczasowych nagrań. Nie wiem jak wy, ale ja jestem trochę zaniepokojony. Tyle mówi się, że sztuczna inteligencja przejmie kontrolę nad światem, a teraz jeszcze będą uczyć jej ciemnej strony mocy. Swoją drogą wyobraźcie sobie, jak ciekawie byłoby słyszeć głos Lorda Vadera na przykład w Biedronce.
Potrzebne informacje.
Numer 4. Linie lotnicze Virgin Atlantic zapowiedziały odejście od tradycyjnych uniformów z podziałem na męskie i damskie. Od teraz stewardesy będą mogły nosić spodnie, a piloci i stewardzi przewiewne spódnice, w zależności jak będzie im wygodniej. Opcjonalnie rozdawane będą też przypinki z zaimkami, abyście wiedzieli, czy macie do czynienia z panem, panią, czy też państwem. W końcu w dzisiejszym postępowym świecie strój to jedno, a tożsamość drugie. Na neutralny płciowo tytuł będą mogli zdecydować się też pasażerowie, zamiast pan czy pani, wpisując na swoim bilecie punks. Numer 3. Japońska policja ogłosiła, że do usługi numeru alarmowego, u nas 112, u nich 110, wprowadza funkcję wideo. Począwszy od 1 października, Japończycy dzwoniący na policję będą mogli przełączać się na rozmowę wideo, zapewniając dyspozytorowi jeszcze szerszy obraz sytuacji. Tymczasem japońscy konfidenci numer 2. Jak bardzo demokracja jest bez sensu i jak bardzo potrzebujemy Janusza Korwina-Mikke jako króla, pokazuje przypadek z włoskiego miasta Marsala, w którym wybory na deputowaną wygrała kobieta, która nigdy w tym mieście nie była, a podczas kampanii wyborczej nie wypowiedziała ani jednego słowa. 32-letniej Marcie Fascinie w zupełności wystarczyło to, że jest znana, a dokładniej z bycia narzeczoną byłego premiera Silvio wyglądam jak figura woskowa Berlusconiego. W wyborach zagłosowało na nią aż 36% wyborców. To mniej więcej tyle, co głosuje na PiS. Przypadek? Z pewnością. Wyborcy PiS nigdy nie zagłosowaliby, nie używając mózgu. Numer 1. Pewna matka z Northampton pochwaliła się ostatnio na TikToku, jak oszczędza nawet dziesięciokrotnie na ubraniach dla swojego nastoletniego syna, napracowując na jego tanich, około 15-złotowych koszulkach z Primarku loga znanych firm takich jak Nike czy The North Face, sprawiając, że odtąd wyglądają jak za 150 zł. Jak twierdzi, syn je uwielbia, a jego koledzy nie widzą żadnej różnicy.
W razie czego polecałbym jednak powypruwać jeszcze oryginalne metki i powszywać swoje własne. Byłoby trochę niezręcznie, gdyby pewnego dnia z tak zwanej koszulki Nike'a jej syna wyskoczyła metka Fruit of the Loom. Zapytajcie Jessiki Mercedes. Okej, i tym uczciwym jak ta mityczna kasjerka, co rzeczywiście oddaje ludziom grosika akcentem, kończymy dzisiejszy odcinek. Upewnijcie się, że widzieliście poprzednie newsy na Planecie Faktów. Tymczasem ja się z wami żegnam, do usłyszenia już w kolejnych odcinkach. Cześć!